Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie w Ogrodzie Światła i zapraszam na prognozę z kart Tarota na lipiec. Wraz z letnim przesileniem Słońce weszło do znaku Raka, którym opiekuje się reprezentujący kobiecą energię Księżyc. Będzie więc to miesiąc niezwykle emocjonalny, związany z naszą wrażliwością, intuicją i poczuciem bezpieczeństwa. Co za tym idzie, na plan pierwszy wysuną się teraz kwestie dotyczące przede wszystkim relacji romantycznych, rodzinnych, jak również poczucia naszego osobistego spełnienia. Ale uwaga, w tym roku przy mającej miejsce retrogradacji Saturna i Neptuna ujawnią się również te emocje, o których wolelibyśmy nie pamiętać i nie doświadczać ich ponownie. I choć to mało komfortowe, to dzięki temu, oczyszczając się z dawnych, ale wciąż tkwiących w nas uczuć, możemy dokonać niemożliwego, przełamać blokady przeszłości. Szczególnie w lipcu energia raka ma bowiem moc, która umożliwia nam przekroczenie ograniczeń materii dzięki miłości, światłu, z którego zbudowany jest wszechświat. Więcej informacji o lipcowych energiach znajdziecie w zakładce Społeczność. Serdecznie zapraszam. No a teraz zobaczmy już, jak u Was, kochani, zamanifestuje się ta finezyjna wibracja nadchodzącego miesiąca. Drogie bliźnięta, witam Was gorąco u progu lata. I choć to czas postrzegany jako pora odpoczynku oraz oderwania się od codzienności, to żadne plany nie rozwijają się tak pięknie i nie dają takich efektów, jak te, na których skupiamy się po letnim przesileniu. I z tą intencją, aby Wasz rozwój osobisty, Wasze związki i wszelkiego rodzaju działania o tej porze weszły w etap rozkwitu, przełożyłam dla Was karty. No a teraz możemy już dowiedzieć się, w jakiej energii, szczególnie pod względem emocjonalnym, pokazujesz się na początku miesiąca. No nie będziesz mieć, drogi bliźniaku, powodów do narzekań. To energia szóstki buław, karta sukcesu, zadowolenia, poczucia zwycięstwa. Takiej świadomości, że jestem na właściwej drodze, z właściwą osobą, bądź że zmierzam już po prostej do wyznaczonego sobie celu. Będzie Wam więc towarzyszyć dobre samopoczucie I taki ognisty, buławowy właśnie zapał. Więc choć jak powiedziałam, bardziej kojarzymy ten pierwszy miesiąc wakacji z odpoczynkiem i takim zdystansowaniem się od obowiązków, a to wy, moi drodzy, jeszcze nie składajcie broni, bo to będzie miesiąc, który przyniesie wam nowe możliwości i takie szczęśliwe sploty okoliczności ułatwiające wam realizację waszych planów. Zobaczcie, na tym sztandarze, w tej talii mamy słońce, ale i księżyc, który opiekuje się właśnie lipcem. No dobrze, moi kochani, to dopowiedzmy jeszcze sobie tą kartę. Może dowiemy się na ten temat czegoś więcej. Siódemka buław. Kolejna ognista, dynamiczna, intensywna energia. Tak jak powiedziałam, nie składajcie broni. Nie mówcie sobie, zajmę się czymś później, bo wszystko i tak wygląda obiecująco. Pora ruszać dalej. Energia siódemki buław jest taką kartą konfrontacji z prawdą, z rzeczywistością, ale i z taką potrzebą choćby na chwilę bezpiecznego wycofania się do strefy komfortu. Moi drodzy, choć to bardzo kuszące, czas zdobyć nowe skarby. Choć to energia buław, zobaczcie, ile monet, ile denarów znajduje się na tej karcie. Są tutaj również dwa kielichy, ale są również dwa miecze. To jest ten wasz lipcowy wybór. Odpuszczam, rezygnuję, daję sobie chwilę oddechu, czy idę po więcej. No, z punktu widzenia tej karty sukcesu jak najbardziej warto będzie rozwijać, intensyfikować, kontynuować swoje plany, korzystać z każdej możliwości. I to o charakterze materialnym, to właśnie te denary, i o charakterze emocjonalnym, to z kolei te dwa kielichy. No dobrze, kochani, to w takim razie zobaczmy, czego w tym miesiącu potrzebujecie, żeby poczuć się tym zwycięzcą, zadowolonym, szczęśliwym, usatysfakcjonowanym z obrotu wydarzeń. Co będzie w lipcu szczególnie dla Was ważne? Wasze decyzje. Słuchajcie, to karta osobowa, a więc reprezentująca Was w tym procesie. Królowa mieczy, a więc macie w dłoniach jeden miecz, nie dwa, które reprezentują wątpliwości, czy do jakiegoś celu o charakterze, jak mówiłam, emocjonalnym czy materialnym warto dążyć. To będzie dla Was kluczowe.
Podjęcie decyzji z myślą o swojej przyszłości. Nie o tym, co jest w tym miesiącu, co będzie w przyszłym albo za kwartał, ale odpowiedzenie sobie na pytanie, jak to, co teraz się dzieje, wpłynie na mnie z perspektywy czasu. Bo tak jak powiedziałam, i w tej siódemce, i nawet w tej szóstce mamy ochotę po prostu cieszyć się dniem, cieszyć się odniesionymi sukcesami, dobrym samopoczuciem, dać sobie chwilę oddechu. Ale to nie dla Was w lipcu, moi drodzy. Przed Wami nowe możliwości, rozwój, ekspansja. Więc Tarot nam tutaj pokazuje Waszą energię. Podejmij decyzję, zdecyduj się. Więc może to pytanie absolutnie retoryczne, ale dopytajmy, z jakiego powodu to dla Was takie ważne? Bo możesz zacząć coś nowego albo nadać swoim planom, emocjom już taki konkretny wymiar. To jest oczywiście czwórka denarów, ale w takim krańcowym aspekcie wibracji tej karty. Zobaczcie, jak ona jest pokazana. Wyjdź z ramek, wyjdź ze strefy komfortu, wyjdź z takiego poczucia, że skoro wszystko się układa, to mogę teraz zwolnić. Nie. Wprost przeciwnie, Tarot mówi, dlatego twoje decyzje, twoje wybory będą w tym miesiącu takie ważne, bo dzięki temu ugruntuje się to, do czego zmierzasz, co jest dla ciebie istotne. Zacznie przyjmować taki właśnie ziemski, materialny kształt. Stąd właśnie ten człowiek na tej karcie wyciąga w waszą stronę, drogie bliźnięta, tego asa denarowego, energię karty bramy, a drugą dłonią wskazuje na te 3 denary. To masz, tego nie stracisz, ale możesz mieć więcej. I podkreślam, nie chodzi o to, że możesz mieć więcej pieniędzy, że twoja firma będzie się rozkręcać, a że zaczniesz więcej zarabiać. Chodzi też o takie ukorzenienie się waszych emocji i tego, co reprezentuje sprawy dotyczące kwestii związkowych. Więc jeżeli coś będziesz przeciągać w czasie, coś sobie teraz odpuścisz, zostawisz w takim czasie zawieszenia, ta konkretyzacja również w czasie się, moi drodzy, przesunie. No to pytamy o tą waszą gotowość, o tą waszą energię osobistą w tym miesiącu. Jak się nam tutaj, kochani, pod tym względem pokazujecie?
W asie kielichów. To jest właśnie te poczucie szczęścia, zadowolenia, radości, takie patrzenie z optymizmem w przyszłość, bo dzieje się coś takiego, co rozprasza wszelki mrok, rozprasza te ciemne chmury. Ale czasem tak bywa, drogie bliźnięta, że kiedy jesteśmy tacy spokojni, mamy to poczucie, że dzieje się coś, co wygląda obiecująco, to zamiast iść za ciosem, jak mówi powiedzenie, kuć żelazo póki gorące, utykamy w takiej energii. No teoretycznie nic w tym złego, ale zobaczcie, tarot was zachęca, żeby to pomnożyć, żeby to zintensyfikować, żeby to ukonkretnić. Co oczywiście nie zmienia faktu, że ta karta potwierdza to, co pokazała nam szóstka buław. Poczucie zadowolenia, spełnienia i jakiejś satysfakcji. No zobaczmy, co jeszcze może się przy tym asie kielichów dla Was pokazać. Słońce. No i to, moi drodzy, już zupełnie wyczerpuje temat. Macie po prostu dobrą passę. Wykorzystaj ją. No to skoro twoje energie opiekuńcze, kochany bliźniaku, aż tak próbują cię zachęcić do rozwoju, do ekspansji, to zapytajmy się, co w takim razie mogłoby cię w ogóle blokować. Bardzo jestem ciekawa, co nam tutaj tarot pokaże. Drugie słońce. No to jest to, co opisywałam w kontekście kielichowego asa. Czasem czujemy się tak bezpiecznie, tak dobrze, tak z czegoś jesteśmy zadowoleni, że nie mamy ochoty na dalszy wysiłek. Szczególnie wtedy, kiedy osiągnięcie tego stanu szóstki buław, poczucie jakiegoś sukcesu i zadowolenia z obrotu wydarzeń dużo nas kosztowało. Przebrnęliśmy przez taki czas różnego rodzaju wątpliwości, jakiegoś niepokoju. Może nawet, drogie bliźnięta, takie było wasze założenie, że będę dwoić się i troić, ale w lipcu odpocznę. No a tu proszę bardzo, wszechświat chce ci powiedzieć, ok, jest bardzo dobrze, ale to nie powód do odpoczynku i leżenia pod tym słońcem, tylko do wykorzystania właśnie tej dobrej pasy. Aż się boję zapytać, jakie w takim razie przed wami w tym miesiącu wyzwanie? O ile w ogóle takowe miałoby się pojawić. Oj, kochani, król z asem pucharów w dłoni. To oczywiście ta sama energia, która nam się już w rozkładzie pojawiła i zobaczcie, znowu mamy tą białą gołębicę, symbol nadziei, symbol odrodzenia.
A więc nie spodziewajcie się żadnych wyzwań, żadnych przeszkód. Wprost przeciwnie, nie zabraknie Wam powodów, aby cieszyć się z tego, co przynosi Wam czyjeś uczucie albo w kwestiach materialnych czyjaś oferta, czyjaś współpraca. Zobaczcie, jak nam się ten kielichowy as w dwóch wypadkach łączy z tą wibracją słońca. No, to zostawiam bez komentarza, a króla pucharów bez dopowiedzi. Skupmy się więc teraz na tej energii nowego zasiewu, tej konkretyzacji waszych uczuć, waszego poczucia zadowolenia. Do czego w takim razie w tym miesiącu dążyć? Co będzie kluczowe, moi drodzy? A może, skoro to as, od czego takie aktywności zacząć? Od podjęcia decyzji. To jest absolutnie czysta magia dla Was, no bo spójrzcie, to są te dwa miecze, które widać tutaj, które właśnie są wetknięte w tą stertę monet obok tych dwóch kielichów. Od tego zacznij, od podjęcia decyzji, od wykorzystania jakiejś możliwości, od popłynięcia na tej fali sprzyjających okoliczności. I chcę Wam zwrócić jeszcze uwagę na jedną rzecz. Tu mamy księżyc, patrona lipca, a tutaj słońce. A więc wibrację, która będzie patronować kolejnemu miesiącowi, czyli właśnie sierpniowi. Rozprosz wszelkie rozterki i wszelkie wątpliwości, czy warto iść za ciosem, bo to, co teraz rozkręcisz, pięknie będzie się w tych słonecznych energiach sierpnia rozwijać. Tak jak nam pokazała ta denarowa energia. Materializować i konkretyzować, pomnażać. No a skoro wracamy do tego wątku, czyli podjęcia decyzji, że nie tylko cieszę się chwilą, leżę pod tym bezchmurnym niebem, tylko to wykorzystuję, to zobaczmy, co Tarot ma jeszcze na ten temat do powiedzenia. Znowu król kielichów. I żeby było jeszcze bardziej magicznie, w tą kartę, w tej talii wpisane są te dwa kielichy, które widzicie na pierwszej pozycji naszego rozkładu. Możesz być kogoś, czegoś na tyle pewien, pewna, że wręcz nie ma sensu coś odkładać na później. Bo może myślisz sobie, między nami jest super, to nie ma co ścigać się z czasem i zastanawiać się, co dalej, jak nasz związek, nasza relacja ma się skonkretyzować. Wprost przeciwnie.
Może wychodzisz z założenia, że skoro otrzymałam czy otrzymałem jakąś fajną zawodową ofertę, coś się w moim życiu pod względem finansowym układa, no to mogę odłożyć na później rozkręcanie mojego biznesu, czy zintensyfikowanie wysiłków w miejscu pracy. Nie. Masz teraz tak dobry czas, że naprawdę warto go wykorzystać, bo między tobą a drugą osobą, twoim celem, twoim zadaniem pokazuje się właśnie ta idealna więź. I jakie w takim razie lipiec przyniesie Ci możliwości? Zapytajmy o tą sytuację jeszcze z tej perspektywy. Proszę. Energia głupca. Przejście do nowego świata. Zainicjowanie czegoś, co jest radykalnie różne od wydarzeń, okoliczności, które miały teraz miejsce. Jest dobrze, drogi bliźniaku? Może być jeszcze lepiej. Ale zauważcie, to znowu jest taka binarna energia jak dwójka mieczy. No, macie w dłoni tego asa buławowego, którego w szóstce buław wieńczy laur zwycięstwa, ale jednak zawsze teoretycznie możecie zrobić ten krok wstecz. Powiedzieć sobie, nie, na to jest jeszcze za wcześnie, albo tak jak przed chwilą opisywałam, dobrze jest jak jest, mogę z czymś zaczekać. No jak widać, tarot upiera się, żeby iść dalej, żeby wykorzystać tą tak bardzo Ci sprzyjającą energię. Niezależnie od tego, czy w tej szóstce buław nad czymś od dłuższego czasu pracowałyście, czy od dłuższego czasu w coś się angażowałyście, czy też jakaś propozycja, znajomość jest właśnie takim nowym dla Ciebie otwarciem. Tak jak powiedziałam, jest w porządku, ale może być o wiele lepiej. No dobrze, dopowiedzmy więc tego głupca, co ta energia Wam właśnie w tej perspektywie czasu przyniesie. No i proszę bardzo, as buław. Ten, którego trzyma głupiec i ten, który jest tą kluczową energią w buławowej szóstce. Nie pytaj, po prostu działaj. To jest właśnie ta dynamiczna, intensywna, oświetlająca Wam drogę energia. No widzę, że na ten temat już się nic więcej nie dowiemy, więc zapytajmy się właśnie a propos tej spolaryzowanej energii głupca, co macie zostawić za swoimi plecami? Może nam tutaj tarot odpowie, czemu macie to zrobić właśnie teraz, a nie za jakiś czas. No przekonajmy się.
Bo potem będzie trudniej. Eremita. To jest tak, jak mówiłam, tasując karty. Nic tak dobrze się nie rozwija, jak nasze plany i aktywności, które realizujemy po letnim przesileniu, właśnie w tych letnich miesiącach, zanim dojdzie do wrześniowego zrównania dnia z nocą. To jest bardzo sprzyjający czas. A dla Was, drogie bliźnięta, jak widać, wyjątkowo korzystny. To jest energia astrologicznej panny. Energia pracy, energia, w której mamy do wypełnienia jakieś konieczności. I choć w wibracji pustelnika wcześniej czy później osiągamy zamierzony efekt, to teraz tą konkretyzację, to też energia Ziemi, tak jak denary, możecie po prostu uzyskać łatwiej. Taki najbardziej banalny przykład tutaj przytoczę. A propos właśnie kwestii romantycznych. Jest Wam świetnie. Przekonałaś czy przekonałeś się, że to jest ten partner, partnerka na całe życie. I tak sobie myślisz, może już czas zacząć planować jakąś formalizację naszej relacji, może czas pomyśleć o przeprowadzce, o wspólnym zamieszkaniu. I dochodzisz do wniosku, że jest tak fajny klimat, że po co sobie to psuć tak prozaicznymi sprawami. Odkładasz więc takie plany, takie decyzje, to jest ta królowa, na później. A potem się okazuje, bo przecież to jest właśnie energia września, ten pustelnik, że w tym okresie, kiedy chcielibyście wziąć ślub, nie ma terminów, wszystkie sale pozajmowane, albo w pracy jest taki nawał obowiązków, że w ogóle nie ma czasu, żeby na spokojnie o tego typu zagadnieniach pomyśleć. Więc jeszcze raz zachęcam Was do tego, żeby iść za ciosem, bo od jesieni coś będzie pod tym względem trudniejsze. No dobrze, to teraz pytamy o to słońce. Jak to wygląda z drugiej strony? Czyli z jaką energią dzięki właśnie dokonanym w tym miesiącu dalszym wyborom pokazujesz się pod koniec lipca, wchodząc w słoneczne energie sierpnia. Oho! Pełen zapału. To jest rycerz buław trzymający w dłoniach oczywiście właśnie tego asa buławowego. Aż chce się żyć. Macie w sobie tyle siły, energii, zapału, że już nawet wam nie w głowie przekładanie czegokolwiek na później.
No ale zobaczmy, co jeszcze ten as buławowy, teraz na odmianę, taka ognista sierpniowa energia Wam przynosi, moi drodzy. No właśnie to. Siłę, moc, efektywność, sprawczość. I ciąg dalszy Waszej lipcowej magii to jest energia słońca. To jest właśnie karta lwa w tarocie, który to znak zodiaku patronuje następnemu miesiącowi. No po prostu jesteś w swoim żywiole, a energie sierpnia dodają Ci jeszcze sił witalnych. A więc, moi drodzy, po prostu powodzenia. Miejcie się jak najlepiej, a ja dzisiaj, no już się z Wami żegnam. Dziękuję za Waszą obecność na kanale, za poświęcony mi czas i uwagę. Samych wspaniałości, kochani. Do widzenia, drogie bliźnięta.